Dziękujemy wszystkim patronom tego odcinka. Bardzo się cieszę, że Państwo cenią naszą pracę i że nas wspierają. Szczegółowa lista patronów dostępna jest w opisie. Günaydın, merhaba, dzień dobry. Nazywam się Karolina Wanda Olszowska, a to jest podcast Instytutu Badań nad Turcją w szpilkach dookoła świata, w którym rozmawiamy o Turcji zarówno w kontekście wewnętrznym, jak i zagranicznym. Jeśli cenicie Państwo treści przybliżane przez Instytut Badań nad Turcją, możecie wesprzeć naszą działalność dobrowolną wpłatą w serwisie Patronite pod adresem patronite kropka pl łamane przez Instytut Badań nad Turcją. W odcinku gościmy Zuzannę Krzyżanowską z Ośrodka Studiów Wschodnich. Witam Cię serdecznie.
Dzień dobry, dziękuję za zaproszenie.
No właśnie, chciałabym z Tobą porozmawiać o czymś, co ostatnio napisałaś, dlatego że jak Państwo jeszcze nie wiedzą, to mogą wejść na stronę Ośrodka Studiów Wschodnich, tam można znaleźć różne raporty, komentarze i podcasty, ale wśród tych, które się okazało, ukazał się Twój o Turcji, o Turcji i demografii. Czyli czymś, co widzę, że wywołało trochę poruszenia, ale jednocześnie no, było zaskakujące. Nie powiem, ja też się e, trochę zaskoczyłam, bo nie śledziłam tego ostatnio i dopiero po przeczytaniu jakby niektóre rzeczy tak jakby stały się, no w sumie tak to wychodzi. Dlatego, że jak sobie myślimy o Turcji, myślimy o kraju e, młodym, czyli z dużą liczbą młodych ludzi, e, kraju jednak dzietnym i takim, gdzie problem z, z demografią e, no nie jest tym problemem, który akurat Turków dotyczy, no bo zawsze się wydaje, że jednak właśnie mamy te osiemdziesiąt pięć milionów, cały czas jest jakby więcej, tych dzieci rodzi się dużo, no bo jakby posiadanie du- dużych rodzin w dalszym ciągu no jest pewnego rodzaju e, no, kulturową rzeczą. A tutaj jest twój raport, który pokazuje, że trochę jest to stereotyp już teraz. I chciałam zapytać o ten raport, w sensie przede wszystkim, jak to z tą turecką demografią jest, bo może właśnie ty to wytłumaczysz naszym odbiorcom. Myślę, że wiele osób też tutaj mimo wszystko się zaskoczy, bo myślę, że no nie wszyscy się badają to na co dzień.
Oczywiście bardzo, bardzo chętnie wytłumaczę. Te wszystkie liczby, o których będę mówić, są dostępne w moim tekście na stronie Ośrodka Studiów Wschodnich. Nasze teksty są dostępne za darmo w otwartym dostępie, więc zapraszam wszystkich zainteresowanych do lektury. Faktycznie, tak jak mówisz, ta turecka demografia to jest coś, co jest trochę kontrintuicyjne, bo my cały czas mamy taki stereotyp Turcji jako kraju jednak muzułmańskiego, położonego na Bliskim Wschodzie. Tymczasem najnowsze dane, migracy- dane demograficzne opublikowane przez turecki Urząd Statystyczny temu bardzo mocno przeczą. Żeby, żeby, żeby to lepiej opisać, to trzeba zacząć od tego, że w ostatnich dziesięcioleciach Turcja demograficznie rozwijała się bardzo szybko i bardzo dynamicznie. Wystarczy wspomnieć o tym, że w połowie lat sześćdziesiątych Turcja i Polska miały liczbowo bardzo podobne populacje, około trzydziestu milionów, a, a dzisiaj jesteśmy tak naprawdę w zupełnie różnych miejscach i Turcja jest krajem ponad osiemdziesięciopięciomilionowym i ten wzrost był bardzo szybki, gdzieś na poziomie różnicy dziesięciu milionów w ciągu, w ciągu dekady. I teraz mamy do czynienia ze znacznym spadkiem urodzeń w Turcji. Ten współczynnik dzietności, czyli liczba urodzeń żywych na jedną kobietę, spadł w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim do poziomu jednego i pięćdziesięciu jeden setnych na, na kobietę. Podczas gdy demografowie uważają, że taka zastępowalność pokoleń występuje powyżej dwóch i jednej setnej dziecka na kobietę. Co wskazuje na tym, że, ta, że, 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 że te pokolenia w Turcji będą, będą się coraz, bardziej, coraz gorzej zastępować, a tureckie społeczeństwo będzie czekał nieuchronny, nieuchronny proces starzenia. Tak naprawdę też prowadzi to do, z, do ponownego zweryfikowania pro, prognoz demograficznych, które są między innymi tworzone przez Organizację Narodów Zjednoczonych. I one wskazują na to, że już w latach czterdziestych ta, ta liczebność Turcji wzrośnie do około dziewięćdziesięciu milionów, a potem zacznie bardzo szybko i, i radykalnie spadać i się kurczyć. To oczywiście rodzi bardzo wiele problemów dla tureckiej gospodarki, dla tureckiego systemu zabezpieczeń społecznych, polityki, a nawet dla tureckiego bezpieczeństwa.
A właśnie, z czego to wynika? Dlatego, że no oczywiście no wiemy o inflacji, no umówmy się, że w momencie, kiedy nie mamy za co żyć, mając jedno dziecko, to, to nie decydujemy się na kolejne, choć to też jest pewnie kwestia już krajów e, rozwiniętych. E, ale to pewnie nie tylko to, więc e, właśnie z tego raportu, co ci tam pokazało jako takie główne czynniki, które wpływają na zmianę?
Tak, mój, mój komentarz tak naprawdę opiera się o wiele różnych statystyk e, tureckiego Urzędu Statystycznego i, i ten urząd statystyczny produkuje ich naprawdę wiele, więc też wszystkich zainteresowanych Turcją zachęcam, żeby to sprawdzać. No i tutaj wytłumaczenia są, powiedzmy, mogą iść w dwie strony. Jedne z nich są, powiedzmy, bardziej kulturowo-społeczne, związane z tym, że e, tureckie społeczeństwo, że Turcja staje się powoli krajem e, rozwiniętym i dotyczy je, dotyczy je, do, dotyczą ją tendencje, które są związane z, z krajami rozwiniętymi. Jeśli spojrzymy na, na przykład na edukację, coraz więcej młodych Turków coraz dłużej się uczy, coraz więcej ludzi studiuje. Turcja jest krajem wysoko zurbanizowanym już na poziomie siedemdziesięciu siedmiu procent. Młodzi Turcy coraz później zawierają małżeństwa. Bezrobocie wśród młodych jest też dosyć wysokie. Zmienia się też z takich przemian kulturowych, zmienia się bardzo mocno turecka rodzina, to znaczy ona jest coraz mniej liczna, liczba osób w gospodarstwie domowym systematycznie spada. Z drugiej strony są też te wytłumaczenia, o których wspomniałaś, czyli kwestie gospodarcze. Mamy ten wieloletni kryzys, bardzo wysoką inflację, ceny mieszkań też pewnie wpływają na, na pewne decyzje dotyczące zakładania, zakładania rodziny. Więc powiedziałabym, że tutaj występuje taki, takie połączenie obu tych czynników. Tureckie społeczeństwo na pewno się zmienia, na pewno y, są to przemiany cywilizacyjne i to też jest y, widoczne w wielu innych badaniach. Y, Pewna, czyli pewna detradycjonalizacja i pewna zmiana wzorców kulturowych. No ale nie można też wykluczyć, że kwestie gospodarcze również mają znaczenie.
No, mnie tutaj od razu się jakby rzuciła do rzeczy jedna, do, jakby na myśl jedna rzecz, którą trudno jest w tym momencie jeszcze ująć statystyki. Ale był taki moment, to pewnie było koło dwa tysiące trzynastego roku, kiedy prezydent, znaczy A K P, jeszcze wtedy nie prezydent, tylko w ogóle premier Erdoğan, jakby wprowadzili to, że dziewczynki mogą iść na, mogą nosić chusty w szkołach, na uniwersytetach, no i no, kobiety na uniwersytetach i potem idąc do pracy. I zastanawiam się tak kulturowo, bo no nie odpowiemy sobie na to pytanie jakby jednoznacznie, no bo tego jeszcze chyba nikt nigdzie nie ujął, nie zbadał, ale na ile to, bo w Polsce bardzo rzadko się myśli o zgodzie na chodzenie w chustach jako pewnej wolności. A to też jest pewna wolność tego, że mogły się uczyć, że mogły pójść na uczelnię, czyli później decydować się na dzieci, ponieważ dokończyły studia, mogły iść do pracy, czyli podjąć decyzję, czy chcą mieć jedno dziecko, czy pięć i czy jakby zostaną z nim w domu, czy jednak będą pracować. Więc ja myślę, że w Polsce też często nie dostrzegamy takich aspektów, na przykład, że, że to też się jakby zmienia i wpływa na plus, a nie wcale na minus, tak jak mają stereotypy. Nie wiem co.
Tak, taki, taki stereotyp faktycznie, faktycznie występuje. Trudno mi powiedzieć, na ile faktycznie jest to kwestia tej, tej jednej rzeczy, ale masowa edukacja w Turcji na pewno ma bardzo duży wpływ na tureckie społeczeństwo. I kolejna rzecz, o której, to jest, to jest kolejna rzecz, która często, często nam unika, to znaczy to dalej jest młode społeczeństwo i to jest też społeczeństwo, które się edukuje gremialnie i chociaż kwestie poziomu edukacji na tureckich uniwersytetach to już jest coś oczywiście odmiennego od, od tureckiej, od, od tureckiej demografii. Tutaj można też powiedzieć, że tak naprawdę to, o czym mówimy w Turcji w tym momencie, to, to jeszcze nie jest taki, to jeszcze nie jest kryzys, to jeszcze nie jest tak, że, że to jest państwo, które stoi na jakiejś przepaści demograficznej i za chwilę na przykład zacznie się jakoś drastycznie, drastycznie wyludniać. Są, zarysowują się jednak w ostatnich latach, a zwłaszcza po roku dwa tysiące dwudziestym, pewne tendencje, które pokazują, że ta zmiana demograficzna następuje i jest w jakiś sposób nieunikniona, ale jakby, żeby też powiedzieć na korzyść, coś na korzyść Turcji, no to dalej jest to społeczeństwo, które jest młodsze od społeczeństw europejskich i nawet ten współczynnik dzietności jest jednak wyższy od średniej unijnej, a co dopiero od współczynnika dzietności w Polsce. Więc to jeszcze jakby są dane, które są alarmujące, ale jeszcze ten moment, kiedy, kiedy ta sytuacja byłaby naprawdę drastyczna i dramatyczna, nie nastąpił. No i tutaj też pojawia się pytanie o to, jakie mogą być ewentualne reakcje władzy na, na ten, powiedzmy, zapowiedziany już w tym momencie kryzys.
Tak, ale też chciałam zapytać, bo my tak cały czas mówimy, mówi Turcja, Turcja, no bo jakby no używamy uproszczeń, no bo jakby tutaj mówimy o, o pewnych danych, które są jakby dla całego kraju, no ale to jest pewna średnia, dlatego że Turcja nie jest jednolita, no tak jak Polska nie jest jednolita, no ale w Polsce Turcja jest jeszcze większa, mamy te osiemdziesiąt jeden prowincji, które się od ciebie, siebie bardzo różnią czasami, a nawet wewnątrz prowincji mamy bardzo różne, bardzo różne różnice, no to jak tokolwiek to brzmi po polsku. Chciałam Cię właśnie o te różnice zapytać, czyli jak to wygląda, jeżeli chodzi z podziałem na ten kraj? No bo tutaj no w ciemno możemy ustalić, że na wschodzie dzieci jest więcej niż na zachodzie, ale, ale właśnie, jak to się kształtuje na całej mapie Turcji?
Oczywiście tak jest. Już mówienie o tym, że Turcja jest bardzo zróżnicowanym krajem albo że jest krajem kontrastów, to jest w tym momencie pewna klisza, ale wszyscy, wszyscy eksperci do spraw Turcji lubią to powtarzać. Faktycznie ta, ta, ta geografia demograficzna w Turcji jest bardzo mocno zróżnicowana i są takie miasta, są takie prowincje, na przykład Şanlıurfa albo Mardin, w których ten współczynnik dzietności jest cały czas dosyć wysoki i wynosi powyżej trzech, trzech urodzeń żywych na kobietę. I, i tam widzimy, że to jest miejsce, w którym ta, ta siła demograficzna Turcji cały czas się gromadzi. Ale jeżeli spojrzymy na, na to w, w skali całego kraju, to na przykład możemy zauważyć bardzo dużą tendencję do tego, że rejony północne, zwłaszcza położone, po, położone nad Morzem Czarnym, takie jak Zonguldak albo Bartyn, to są miejsca, które się będą coraz bardziej wyludniać i w których ten współczynnik dzietności już wynosi trochę powyżej jednego urodzenia na, na kobietę. Dodałabym też to, że ta urbanizacja w Turcji też bardzo dużo zmienia, bo mamy taki Stambuł, który jest miastem ponad piętnastomilionowym i wprawdzie jego populacja w ostatnich latach się ustabilizowała, nawet w zeszłym roku trochę spadła, to należy pamiętać o tym, że te wewnętrzne migracje w Turcji cały czas istnieją i duże miasta takie jak Izmir, Ankara czy Stambuł dalej będą, będą przyciągać nowych mieszkańców.
No szczególnie też tutaj musimy pamiętać o tym, że te migracje się nasilają po takich klęskach żywiołów, jakim było na przykład trzęsienie ziemi, jakby tutaj mamy dodatkowe wewnętrzne jakby migracje. Ja chciałam się jeszcze na kanwie tego zapytać o tych właśnie, mówimy o tym wschodzie, ale tutaj znowu mamy no pewne takie zapytanie, czyli no wschód, no to kur-, no kurdyjski wschód, no jakby nie patrzeć.
Tak, to prawda.
Ale ja mam wrażenie, że mimo wszystko, no oprócz jakby nacjonalistów, którzy to dziś pewnie podnoszą, w takiej narracji tureckiej nie pojawia się bardzo często stwierdzenie, że jeżeli coś z tym nie zrobimy, to Kurdów za chwilę może będzie tyle samo co Turków. Czy ty gdzieś to takie rzeczy odbierasz? Czy, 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 czy gdzieś ci tra- się trafiły jakby właśnie robiąc ten raport?
Znaczy, to jest obecne w, wśród tureckiego, wśród tureckich nacjonalistów, a jak wiemy, tureccy nacjonaliści to jest, jakby turecki nacjonalizm to jest jedna z głównych identyfikacji tureckiego społeczeństwa. Takie, znaczy to jest oczywiście coś, co jest, te, te dane demograficzne też, o których mówimy, to zróżnicowanie regionalne, to też jest, jest trochę wodą na młyn dla, dla tureckiego nacjonalizmu i dla różnych tego rodzaju teorii. Natomiast my nie mamy żadnych e, oficjalnych danych pochodzących jakby od tureckiego państwa na temat tureckiej struktury etnicznej. To jest coś, o czym się e, nie mówi, bo jakby założenie główne jest takie, że Turcja to jest kraj Turków i że wszyscy mieszkający w Turcji są, e, są Turkami, więc nie, nie mamy takich badań. E, nie ma pytania o, e, o identyfikację etniczną w tureckich spisach powszechnych, więc to jest coś, co jest tak naprawdę bardzo trudne do, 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 do ustalenia. Natomiast jeżeli jakby chcielibyśmy się opierać o, jeżeli chcielibyśmy na to spojrzeć z takiego punktu widzenia, to faktycznie może to prowadzić do tego, że zarówno Kurdów, jak i Arabów, bo jeszcze mamy lokalnych tureckich Arabów na, na południu kraju, będzie coraz więcej, ale nie może, nie można jakby jednoznacznie tego stwierdzić i oprzeć, oprzeć na żadnych danych.
No poza tym jeszcze też trzeba pamiętać to, o czym się bardzo często mam wrażenie w ogóle w, tym, w rozmowach zapomina o tym, że Kurdowie to nie jest monolit, w sensie można być etnicznie Kurdem, a czuć się Turkiem. Takie przykłady też mamy, prawda?
To też, to też jest prawda. Też, no i znowu wychodzi kwestia wewnętrznych migracji, no bo tak naprawdę najliczniejszym kurdyjskim miastem na świecie jest teraz Stambuł. E, więc nie możemy tego tak tylko regionalnie, regionalnie opierać, a też populacja Kurdów mieszkających na zachodzie kraju rośnie.
To ja ostatnie pytanie może do tego wszystkiego, bo jak Państwo chcą sobie wiedzieć, dowiedzieć się więcej, czy po prostu sobie te liczby jakby właśnie wziąć i przeanalizować, to tutaj odsyłam do raportu. Ja tylko w linku wrzucę pod nagraniem, więc mogą sobie Państwo po prostu zjechać i, i kliknąć, ale chciałam się zapytać, jak myślisz, co dalej, bo no prezydent Erdogan nawoływał już do tego, żeby Turczynki miały trójkę dzieci, a jak mieszkają za granicą, to w ogóle piątkę, ale no to się na nic nie zdało, no bo jego nawoływania, rzeczywistość to są e, dwie różne rzeczy. E, I czy wydaje ci się, że to jest coś, nad czym się po pierwsze pochyli rządzący, a po drugie, czy są jakieś takie właśnie zapowiedzi tego, w którą stronę to możliwie mogłoby pójść?
Ta dyskusja o tureckiej demografii dopiero się zaczyna, bo te negatywne tendencje są powiedzmy dosyć, dosyć świeże. No jak na razie odpowiedź, jaką mają tureckie władze, to jest odpowiedź raczej konserwatywna, to znaczy pojawiają się pomysły o tym, jak promować tradycyjne rodzinne wartości, Więc nie, nie, do tego momentu nikt nie zaproponował jakiegoś spójnego programu, który by się, który by zakładał jakąś politykę prorodzinną. Poza tym, że są plany na przykład dofinansowania do żłobków i przedszkoli, żeby zachęcić kobiety do, do posiadania dzieci, żeby mogły jednocześnie być matkami i utrzymywać się na rynku pracy. Natomiast nie ma w tym momencie jeszcze jakiejś, jakiegoś, jakiejś spójnej odpowiedzi. No, jakąś odpowiedzią na, na ten kryzys migracyjny, na ten kryzys demograficzny, który w Turcji może nastąpić, jest migracja. Natomiast sami Turcy są raczej nieprzychylni i w tym momencie w Turcji już pięć procent populacji to są tak naprawdę migrac-, mi-, migranci i to jest kwestia, która wywołuje w Turcji coraz, która jest w Turcji bardzo zapalna i, i nikt by się w tym momencie nie odważył z tureckich polityków powiedzieć, że, że migracja mogłaby być rozwiązaniem dla, dla tego problemu.
Tak, tym bardziej, że właśnie Turcy mają też takie myślenie o Arabach takie trochę wyższościowe, więc gdyby tu powiedzieć, że to może z Europy przyjadą do nich jacyś ludzie pracować, to może jednak zareagowali inaczej. Ale no to raczej w tą stronę jakby to alternatywna historia.
Tak. To też. Poza tym też trzeba powiedzieć, że ta migracja do Turcji yy, też spada. Znaczy Turcja, Turcja w ogóle bardzo często jest yy, tak naprawdę jedynie przystankiem na, na drodze do Europy i część osób wyjeżdżających do Turcji i tak upatruje siebie gdzieś, gdzieś zupełnie indziej, a, a Turcja jest tylko, jest tylko przystankiem. Yy, w tym momencie w Turcji zamieszkuje około trzech milionów Syryjczyków, którzy są objęci ochroną tymczasową po wybuchu wojny domowej w Syrii. I ich populacja też tak naprawdę spada, częściowo na, na skutek tej atmosfery, która w Turcji panuje i na skutek tych, powiedzmy, dosyć agresywnych wystąpień, które jednak miały miejsce na przykład latem tego roku w Kayseri, gdzie, gdzie doszło nie, jakby niemalże do, do zamieszek. Z drugiej strony też trwa kampania dobrowolnych powrotów Syryjczyków z powrotem do swojego kraju. Agencje, organizacje, które się zajmują ochroną praw człowieka, nie zawsze, znaczy częściowo podważają dobrowolność tych powrotów, ale to jest, to jest, to jest inna kwestia. Natomiast Turcja też, czy jest, a trudno mi powiedzieć, czy by była w tym momencie jakimś szczególnie atrakcyjnym krajem migracji, biorąc pod uwagę chociażby sytuację, sytuację gospodarczą. No i w tym momencie, jeżeli chodzi o migrację, to zarysowywuje się też e, odwrotna tendencja, to znaczy coraz więcej Turków jest zainteresowanych wyjazdem z Turcji. E, zwłaszcza osoby od dwudziestego piątego do trzydziestego czwartego roku życia, jak, jak wynika e, z najnowszych danych.
Rok dwa tysiące dwudziesty trzeci był pod względem wyjazdów rekordowy.
To mi tutaj nic nie pozostaje, tylko podziękować Ci za właśnie wyjaśnienie tego, dlatego że tej demografii trochę wszyscy tak zapomnieli w międzyczasie, a tu się okazuje, że ona może zaskoczyć, że faktycznie ma na wpływ na, na jakby dalsze rozmowy w wielu różnych kwestiach, dziedzinach i myślę, że to jest rzecz, którą warto śledzić, no bo też będzie ciekawe, czy, czy tym po tym dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, w sensie dwa tysiące dwudziestym czwartym roku coś się zmieniło, czy mówimy o jeszcze większej tendencji spadkowej.
Można, już to wpływa na turecką politykę tak naprawdę, bo za przegraną A K P w wyborach lokalnych częściowo obwiniani są tureccy emeryci, którzy domagali się rewaloryzacji emerytur, której nie otrzymali. A emeryci będą w przyszłości coraz liczniejszą grupą.
Tak, tutaj,
Więc stanie się to na pewno grupa nacisków w następnych latach i wydaje mi się, że to nie, dotychczas nie znajdowało się w kalkulacjach tureckich polityków.
tak, tutaj nawet jak bardzo to jest ważne, to ja może tak na koniec Państwu powiem, że jak było przyjęcie Szwecji NATO i głosowanie w parlamencie, to przed tym głosowaniem było głosowanie nad właśnie zwiększeniem emerytur i jak ja się pytałam tureckich znajomych, czy widzieli głosowanie nad przyjęciem Szwecji NATO, bo u nas wszyscy to oglądali, w ogóle ja cztery godziny spędziłam, żeby to oglądać, to wszyscy mówili nie, ale dzisiaj głosowali przecież podwyższenie emerytur, które nie wyszło, więc oni po prostu jakby NATO dla nich w ogóle wtedy nie było tematem, tematem były właśnie emerytury, no bo to po prostu ludzi dotyczy, to jest to, to samo, co w każdym innej części świata, czyli dotyczy nas to, co nas bezpośrednio jakby dotyka. Więc dziękuję Ci bardzo za tę rozmowę, dziękuję Ci za czas, który znalazłaś.
Proszę bardzo.
Dziękuję wszystkim Państwu, jakby polecam jeszcze raz właśnie komentarz, który jest w linku poniżej i polecam inne odcinki podcastu, dlatego że tej Turcji no dalej będziemy rozmawiać, odmieniając ją przez wszystkie przypadki, jak widać. Więc dziękuję bardzo i do usłyszenia.